Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Niestety w dniu deszczowym, ale mam nadzieję, że humory i optymizm nam dopisuje, tym bardziej, że deszcz jest potrzebny. Nie narzekamy. W dniu dzisiejszym Fundacja AriAri wraz ze mną organizuje spacer, sentymentalny spacer po mieście. Będę Państwu opowiadała o ludziach, którzy są ważni dla tego miasta, więc takich, którzy mają jakieś osiągnięcia, miasto i siebie wsławili na cały świat, ale też o takich zwykłych. Do Włocławka wróciło jakieś 300, może 400 Żydów, którzy chcieli sobie to życie tu u nas zorganizować, no ale Polska Ludowa niekoniecznie im na to pozwoliła. I najpierw w 56, potem w 68, a ci, którzy jeszcze żyją i których ja znam, tak jak Mark Strażyński, opuścili Włocławek w roku 72, pan Jakub Bukowski, pisarz z Włocławka, w roku 73 i można powiedzieć, że to już jest koniec Żydów we Włocławku. Znajdujemy się, proszę Państwa, w kamienicy, do której ja podchodzę z wielkim sentymentem, ponieważ wiem, że tutaj biegała po tych schodach Alicja Ring, która żyje i mieszka w Stanach Zjednoczonych, wnuczka właściciela tej kamienicy, pana Izaaka Józefa Grunlanda, dla Polaków znany jako Józef Grundland. Pan Grundland był przedsiębiorcą, posiadał dwie wielkie fabryki. Fabryka lin i drutu stalowego, fabryka kawy i cykorii Stella. Pan był wielkim filantropem i osobą, która działała na rzecz również biednych Żydów. Był prezesem wspólnoty pomagania biednym Żydom. Jako prezes, łącznie z innymi, w roku 30 utworzyli szpital żydowski. Pan Grunland ściągnął aż z Warszawy swojego przyjaciela lekarza, pana Rothauba, który był dyrektorem tego szpitala. Szpital na tamte czasy był bardzo moderny, nowoczesny. Zawierał trzy oddziały: chirurgiczny, położniczo-ginekologiczny i wewnętrzny. Posiadał kaloryfery, 60 miejsc, 60 łóżek i Żydzi byli tam leczeni za darmo, Polacy musieli już płacić. Ale w tym szpitalu pracowali zacni lekarze, tacy właśnie jak pan Rothaub, Poznański, Fuchs, Goldra.